Witam Państwa bardzo serdecznie w naszym kolejnym podcaście pięć minut dla kariery. Dzisiaj mam gościa, pani Ola Stanulewicz, kosmetolożka, terapeutka odnowy biologicznej twarzy, miłośniczka i entuzjastka naturalnych metod pielęgnacji. Witaj Olu, bardzo się cieszę, że jesteś.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Olu, pierwsze pytanie mam do Ciebie takie. Z czym Ci się kojarzy czerwiec?
Czerwiec kojarzy mi się z końcem roku szkolnego, chociaż już od dawna nie chodzę do szkoły. Miesiąc, gdzie zamykamy pewien etap i szykujemy się na odpoczynek wakacyjny.
Mamy bardzo podobne skojarzenia. Mi się kojarzy z dwiema rzeczami ten czerwiec, truskawki i już tu czuję na koniuszku języka ich smak, ale jak najbardziej kojarzy mi się również z zamknięciem pewnego etapu, konkretnie z sesją egzaminacyjną. A jak sesja, jak zamknięcie, to pojawia się kawałek związany z jakimiś elementami napięć, stresów, nieprzespanych nocy. I nie bez kozery właśnie Ciebie poprosiłam o to, żebyś była gościem naszego czerwcowego spotkania. No bo chciałabym porozmawiać, co można by tutaj zrobić i czy to ma jakikolwiek związek i sens, żeby poprzez ciało spróbować oddziaływać na nasz układ nerwowy, na te liczne napięcia, które po prostu się pojawiają i są takim nieodłącznym elementem stresu.
Jak najbardziej ciało powiązane jest z umysłem. Ja w swojej pracy manualnej cały czas wpływam nie tylko na ciało, ale też na, przede wszystkim na układ nerwowy. Układ nerwowy steruje różnymi częściami naszego ciała, czy to mięśniami, czy narządami wewnętrznymi. Na układ nerwowy jak najbardziej możemy wpływać manualnie.
I co masz na myśli konkretnie, mówiąc o tym właśnie wpływie manualnym?
Wiesz co, odpowiadając na to pytanie, cofnę się trochę do tego momentu mojej fascynacji układem nerwowym. Zaczęło się tak naprawdę od tego, że moją wielką pasją były masaże i oddziaływanie na mięśnie. Zauważyłam, że bardzo dużo osób, które do mnie trafiają, mają bardzo pospinane mięśnie i kiedy się je rozluźni, ja akurat głównie pracuję z twarzą, w ogóle sobie nie zdajemy sprawy, jakie napięcia kumulujemy w twarzy. I często się komuś wydaje, że zaczyna się starzeć, że wygląda gorzej. Natomiast okazuje się, że to są takie utrwalone grymasy na twarzy wywołane wcześniejszymi przeżyciami. I rozmasowanie spiętego, nadmiernie spiętego mięśnia potrafi wygładzić rysy twarzy, poprawić je. I przez długi czas pracowałam głównie z mięśniami, rozluźniając je. Natomiast przez przypadek właściwie trafiłam na kurs neuromasażu. I na początku wydawało mi się to takie nieprawdopodobne, że to może zadziałać. Powiem o różnicy. Masaż tak zwany powięźniowo-mięśniowy jest masażem mocnym, on często powoduje ból. I tak się zresztą ludziom kojarzy, że masaż musi boleć. I poprzez taki ucisk, spowodowanie bólu następuje potem rozluźnienie. Natomiast tutaj dowiedziałam się, że potrzebny jest czasem taki delikatny dotyk i to było moje niedowierzenie, jak taki delikatny dotyk może zadziałać. Tutaj wpływamy na tkankę podskórną, na tkankę łączną, gdzie są naczynia krwionośne, naczynia limfatyczne. Aby człowiek był zdrowy, potrzebny jest ruch w ciele, właśnie w tej tkance łącznej. I na to działa między innymi neuromasaż. Kiedy zaczęłam go praktykować, okazało się, że u moich klientów, u których już praca nie szła dalej do przodu z jakiegoś powodu, efekty nastąpiły właśnie po tym neuromasażu, po wpływie na tkankę łączną i na układ nerwowy, czyli właśnie to uspokojenie układu nerwowego i także wpływ na nerw błędny.
Czyli taki system naczyń powiązanych, jedno z drugim się jak najbardziej łączy.
Tak.
Niesamowite jest to, o czym mówisz. Zanim doszło do naszego nagrania, też mówiłaś mi o takim bardzo ciekawym połączeniu tego, co dzieje się z twarzą, z napięciami, a także z postawą człowieka. Czy mogłabyś rozwinąć ten wątek?
Dzisiaj obserwuje się tak zwaną postawę smartfonową, to znaczy ja ją tak nazywam. Kiedyś mówiło się, że ktoś ma na przykład wdowi garb i jest to związane z przesunięciem, nienaturalnym przesunięciem głowy do przodu, a także zamknięciem klatki piersiowej. Większość z nas dużą część czasu spędza przy komputerze, które, gdzie pozycja przy komputerze właśnie sprzyja zamknięciu klatki piersiowej, no albo patrzymy się w ekrany smartfonów i pochylamy tę głowę do przodu i powoduje to napięcia w ciele, w, właśnie w plecach, a także różne blokady, co skutkuje potem gromadzeniem się właśnie tkanki tłuszczowej w górnej części pleców i ten nieestetyczny, tak zwany wdowi garb. Niestety coraz częściej obserwuję to u, u, u coraz młodszych osób, u dzieciaków już nawet, że ta sylwetka nie jest wyprostowana, tylko właśnie jest to zamknięcie klatki piersiowej. I tutaj bardzo ważne jest to, co sami możemy zrobić w domu, czyli pamiętać o tej wyprostowanej postawie, a także o ćwiczeniach otwierających klatkę piersiową.
Tutaj myślę, że też sporo miałaby do powiedzenia osoba, która się zajmuje oddechem, prawda? Prawidłowym tutaj gdzieś też przepływem powietrza, ruchem przepony. To wszystko, kolejna sprawa, która jest połączona, uśmiechasz się, kiedy o tym mówimy.
Tak. Tak, tak, <laughs> tak. Nawet powiem Ci, że kiedy zaprosiłaś mnie do rozmowy, To sobie takie trzy punkty wypisałam i oddech jest jednym z tych punktów.
Mhm. A o którym warto powiedzieć albo chociaż, prawda, zaznaczyć.
To powiedzieć.
A może chcesz coś więcej na ten temat w tym momencie powiedzieć?
Tak. Oddychamy za płytko. Warto znaleźć piętnaście minut w ciągu dnia. No jeżeli ktoś nie ma piętnastu minut, to chociaż dziesięć czy pięć, ale ważne jest to, żeby to było każdego dnia, bo tak jak w przypadku wielu innych terapii, najważniejsza jest regularność. Więc zacznijmy od tych pięciu minut i pięć minut y, takiego skupienia na oddechu. I tutaj, co jest ważne, wyłączamy wtedy wszelkie dźwięki w telefonie, żeby nas nic przez te pięć minut nie rozpraszało, żebyśmy byli tylko my, nasze ciało i nasz oddech. I zacznijmy od takiego skupienia, myślenia, odczuwania te, tego, jak ten oddech wypełnia nasze ciało, że on nie powinien wypełniać tylko płuc, ale całą klatkę piersiową. Można policzyć ilość oddechów, można właśnie skupić się, że najpierw robimy wdech, potem robimy powolny wydech. Jest też takie dobre ćwiczenie oddechowe w przypadku odczuwania bólu. Powiedzmy, że w którejś z części ciała odczuwamy ból, na przykład boli nas prawa noga. Możemy wtedy właśnie położyć się w cichym miejscu i skupić się na oddechu i oddychając wyobrażamy sobie, że robimy wdech do nogi i potem powolny wydech z tej nogi. I z każdym wydechem będzie, będą się rozluźniały tkanki naszego ciała. Ból powinien zelżeć.
Mhm. My, czy myślisz, że można by było zastosować, bo tu była kwestia do bólu, prawda? Odczuwamy ból, możemy, czy jakieś napięcie, gdyby powstało, dajmy na to, nie wiem, w karku, w klatce piersiowej, gdybyśmy sobie zaordynowali to oddychanie do danej części ciała i wydychanie później z niej, czy mm, możemy spodziewać się jakiegoś lekkiego chociaż ukojenia?
Tak. Myślę, że tak. Tutaj jeszcze warto zwrócić uwagę, żeby w czasie wykonywania takiego ćwiczenia oddechowego nie napinać mięśni. Tutaj też ważna jest świadomość oczywiście swojego ciała, ale może być taka tendencja na początku, dlatego tak jak mówię, warto ćwiczyć, zacząć od tych pięciu minut.
Mhm.
W ogóle akurat te takie techniki relaksacyjne, medytacja, właśnie relaksacja, trening oddechu, a nawet właściwie joga ciała, to są takie niskobudżetowe, nazwę to sporty.
Mhm.
<laughs>
No właśnie, zaczęłaś o, o fajny temat a propos jogi ciała. Ja kiedy mm, przeglądałam materiały przed naszą rozmową, ale też z, z uwagi na własne fascynacje tym tematem, joga twarzy, co ty na to?
Dobrze, że ludzie teraz myślą o, o, o tego typu aktywnościach. Natomiast pracując z twarzą, mam pewną wątpliwość, jeżeli chodzi o jogę twarzy, przynajmniej dla początkujących, podobnie zresztą jak z jogą ciała. Żeby wykonywać ją dobrze, trzeba mieć na początku dobrego nauczyciela, bo jeżeli będzie się źle wykonywać czy to jogę twarzy, czy ciała, można sobie zrobić krzywdę.
Mhm.
Więc jestem na tak, ale początki z dobrym nauczycielem.
Oczywiście. Olu, a powiedz, taką wyobraźmy sobie sytuację, właśnie ta sesja, dużo napięć, stresów, nieprzespane noce.
Mhm.
Następnego dnia wstajemy, no twarz pozostawia wiele do życzenia, chciałoby się lepiej, bardziej świetliście, mniej opuchnięte oczy, a tutaj egzamin, który bardzo często teraz jest tym egzaminem teamsowym, czyli przez ekran.
Mhm.
Czy możemy coś na szybko, coś samodzielnie, coś, co nam nie zaszkodzi, a jednak da jakąś delikatną poprawę naszego wizerunku i też wpłynie no korzystnie zarówno naszą autoprezentację, ale też na nasze samopoczucie. Czy coś możemy sobie tutaj zaproponować, zaordynować?
Ja jestem wielką fanką automasażu twarzy. Dużo bardziej popieram wykonywanie automasażu niż właśnie ćwiczenia jogi twarzy. Taki automasaż może trwać do, od jednej minuty do trzech minut. Właściwie można go wykonać w czasie aplikacji kremu na dzień. Polecam też, jeżeli jesteśmy po właśnie takiej mało przespanej nocy, drenaż limfatyczny, bo na pewno wtedy przyblokowane są trochę naczynia limfatyczne, więc mogą być opuchnięcia i tutaj taki autodrenaż pomoże na opuchliznę.
Mhm. Brzmi poważnie. W sieci zawrotną karierę robi drenaż powiązany z łyżką stołową zimną. Czy to ma jakiś związek?
<laughs>
Co ekspert na tą łyżkę sławną powie?
Również używamy różnych narzędzi w czasie masażu, nie zawsze tylko mocy rąk. Jak najbardziej można się posłużyć łyżką. Zimna jest ona po to, że właśnie zimno sprzyja po prostu drenażowi.
Olu, wiadomo, że w podcastach mamy taką wyjątkową formułę, że pokazać się nie da, możemy opowiedzieć, ewentualnie dać światło, jakie hasła przedmiotowe byłyby warte, żebyśmy zarzucili w sieci i właśnie po nich poszukali. Jakie by to były hasła? Drenaż limfatyczny wymieniłaś, automasaż twarzy, pojawił się też element jogi twarzy z pewną ostrożnością tutaj ekspercką, żeby te pierwsze kroki rzeczywiście były pod kierunkiem kogoś doświadczonego, kto pokaże, jak to właściwie należy praktykować. Jakie jeszcze hasła przedmiotowe byłyby godne Twojej uwagi?
Na pewno właśnie ten trening oddechowy. Tak, trudno jest w czasie podcastu coś pokazać, natomiast Myślę, że mogłabym opowiedzieć o pewnym ćwiczeniu, które zadziała rozluźniająco. Akurat tutaj mam na myśli mięsień żwacz. Jako ciekawostkę powiem, że na naszej twarzy, łącznie z szyją, bo my terapeuci twarzy nie oddzielamy twarzy od szyi, mamy około siedemdziesięciu mięśni, więc jest co robić i ma niestety też co się spinać w czasie stresu. Natomiast jednym z takich najmocniejszych mięśni jest właśnie mięsień żwacz. W czasie stresu on się bardzo spina. Ten mięsień znajduje się w części policzkowej, tuż przy uszach. Jeżeli byśmy chcieli go wymacać, to najlepiej właśnie przyłożyć dłonie do policzków w okolicy uszu i zacisnąć zęby. I on się wtedy taki twardy robi pod palcami, to jest właśnie on. Niestety, wtedy, kiedy mięsień żwacz jest nadmiernie napięty, może skutkować to zgrzytaniem zębami, tak zwanym bruksizmem, ścieraniem zębów. Dlatego warto go relaksować. Oczywiście to jest też tylko działanie na objaw. Przyczyną jest zawsze ten stres, dlatego te techniki odstresowujące. Nie chcemy ścierać sobie zębów, nie chcemy zgrzytać zębami, dlatego ja polecam przed snem położyć dłonie właśnie na tym mięśniu żwaczu, czyli zaciskamy zęby, czujemy żwacz, potem puszczamy to zaciśnięcie i wykonujemy takie mocne kółka na żwaczu.
Mhm.
Ale naprawdę mocne. To może u osób, które rzeczywiście mają go nadmiernie napiętego, może to być lekko bolesne. I tak masujemy koło minuty.
Koliste ruchy, czy kierunek wskazówek zegara, czy przeciwny, czy jest to obojętne? Ważne, żeby było kolisty ruch.
Jest to obojętne. Koliste, koliste ruchy takie ugniatające.
Mhm.
Ugniatamy tego żwacza.
No ja myślę, że taki rozluźniony żwacz, jak to pięknie powiedziałaś, bardzo pozytywnie też wpłynie na na przykład lepszą dykcję, intonację, kiedy mamy ten komputer, kiedy artykulacja nasza może być trochę bardziej zakłócona niż wtedy, kiedy widzimy się i jest nam po prostu łatwiej tą komunikacją pozawerbalną również zamanewrować. Więc przy takim nadawaniu przez komputer też nam pomoże szersze, lepsze otwieranie po prostu buzi, wyraźniejsza artykulacja.
Jak najbardziej.
Olu, czy coś jeszcze jako taka wisienka na torcie, jakaś podpowiedź dla um, zestresowanych studentów, napiętych mięśni, co um, fascynatka kremu i dotyku mogłaby nam powiedzieć jako kropeczkę nad i?
Kiedyś usłyszałam takie hasło zdrowie to ruch i ono ma dla mnie Dwa znaczenia. Pierwsze to oczywiście wysiłek fizyczny i tutaj się zgadzam i zarówno sport taki intensywny przecież potrafi złagodzić objawy stresu. Można po stresującym dniu iść na siłownię i to wypocić. Drugi rodzaj sportu to delikatniejsza joga, gdzie mamy też medytację, właśnie taką relaksację, też działa odstresowująco. A drugie znaczenie właśnie kojarzy mi się z ruchem w tkankach, czyli z tym, co pracuję. Kiedy ta tkanka łączna jest taka gąbczasta, jest w niej właśnie ruch w naczyniach krwionośnych, w naczyniach limfatycznych, wtedy jest zdrowie w ciele. Kiedy ona jest niestety ściśnięta, spłaszczona, tkanki są do siebie przyklejone, powięzi, to jest też hasło do, do wygooglania. Kiedy te powięzi są spłaszczone, odwodnione, poprzyklejane do siebie, nie ma ruchu, człowiek będzie to odczuwał, będzie się po prostu gorzej czuł, będzie mniej zdrowy.
Użyłaś jeszcze jednego hasła, o którym warto byłoby wspomnieć. Kwestia nawodnienia organizmu, nawodnienia powięzi. Olu, kiedy przygotowywałam się do naszego spotkania, natrafiłam na niezwykle ciekawe badania, a także informacje dotyczące umiejętności samoregeneracyjnych naszego organizmu. Co ty na to?
Znam i wierzę w nie, zwłaszcza że doświadczam ich po prostu na co dzień. Nasz organizm ma bardzo duże zdolności do samouleczania, do samonaprawiania, natomiast musi się on znajdować w stanie równowagi, aby mógł się samo naprawiać. Stres na pewno niestety w tym nie pomaga. Kiedy jesteśmy w stresie, mózg uruchamia ciało do walki, ucieczki albo wręcz do takiego zamrożenia. Można się znajdować w stanie zamrożenia. I wtedy niestety ciężko jest ciału się regenerować. Dlatego na przykład no my akurat właśnie tymi zabiegami manualnymi wpływamy na to, żeby ciało dążyło do homeostazy i żeby organizm znalazł się w stanie tak zwanej relaksacji i trawienia. Kiedy jest w takim stanie odprężenia, może skupić się na samonaprawie.
Olu, ja już naszą samą rozmową czuję się zrelaksowana, zaopiekowana i zadbana, jak ładnie piszesz na swojej stronie internetowej. Bardzo Ci za rozmowę dziękuję i mam nadzieję, że będzie ona niezwykle ciekawą inspiracją dla naszych studentów. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem była Aleksandra Stanulewicz. Kochani, trzymam za Was mocno kciuki podczas tej sesji. Trzymajcie się zdrowo, ciepło i do zobaczenia w przyszłym roku akademickim. Kinga Strzelecka, Wasz doradca kariery.